Witajcie, wiem, że może późno, jeśli chodzi o te buty, ale po pierwsze uno, cytując Ferdka Kiepskiego, kupiłem je na bardzo dobrej promce, a po drugie uno, mam trochę opóźnienia z butami i tak dalej, bo jest trochę ich sporo do omówienia, więc no wchodzą jak wchodzą. No, więc tak. Co my tu mamy? Ech, nie powiem, z jakiego sklepu kupiłem, bo nie chcę być siusiaczkiem. Nie jest to tak jeden z tych głównych sklepów, czyli sklep koszykarza, Ataw i tak dalej. Jeden z pomniejszych, ale no box, jaki mam dostarczony, to jest po prostu patola, więc poobijany cały. Oczywiście żadnego double boxa, no bo po co, co nie? Że oni tam sprzedają... Nie, dobra, przemilczę ten sklep. Y, oni tam sprzedają buty, no to przecież powinniś wiedzieć, że double box to jest jakaś tam podstawa. To już tutaj y, pozdrawiam Marcina, który jak wysyłał mi buty, to, a jest prywatną osobą, zapakował double box, jeszcze obłożył box w boksie gazetami i reklamówkami z Biedronki. I takich ludzi się szanuje. Widać, że rozumieją, o co chodzi w butach, a nie rozjebać, wysłać, byleby sianko zarobić. No. Trochę szacunku wobec siebie wzajemnego. No ale wracając do tematu. Mamy tutaj Jordany trójeczki. Oczywiście piękny pa- papier Unite. Są to Jordany trzy Red Cement. Jest to wydanie. Trochę dużo tego papieru. Jak widzicie, jeszcze dziewicze. Ja z każdymi butami czekam, żeby nagrać odcinek i w nich nie chodzę do tego momentu. Jest to parka wypuszczona z okazji yy, już zeszłorocznego All-Star Weekendu. Nie, tegorocznego, przepraszam. Tegorocznego All-Star Weekendu w Chicago. Hmm. Cóż mogę powiedzieć? Jeśli, jak wiecie, nie jestem dużym fanem, znaczy nie byłem dużym fanem trójek. Jednak po kupieniu yy, trójek Mokka zdecydowanie zmieniłem zdanie, ponieważ są to super wykonane buty, są mega wygodne, yy, bardzo funkcjonalne i mega łatwo tą skórę się czyści. Nie wiem jak w tych jeszcze, mam nadzieję, że będzie tak samo. Druga rzecz, nigdy nie byłem fanem tych kolorystyk z cement w nazwie. Czy to white cement, black cement, czy teraz red cement. No jakoś do mnie nie trafiały.
Ale powiem, wiem, wiem, że czerw- red cement nie jest wydaniem O G, ale do mnie trafia najbardziej. Ja lubię połączenie czerwonego i czarnego. Wiem, że na filmach może tego nie widać, ale głównie noszę czerwone i czarne ubrania. <laughs> Naprawdę. No po prostu lubię te kolory. Połączenie ich, tak meczuje. Chociaż moje dwa ulubione to fioletowy i pomarańczowy. Co do samych butów. Były dwa wydania. Jedno takie, te, które ja mam, jest tutaj z Nike Air z tyłu. A drugie było z napisem She i to było specjalnie wydawane w Chicago. I miałem możliwość ich kupienia. I to za retail. W moim size. Ale no nie miałem pieniędzy po prostu, więc ich nie kupiłem. Żałuję trochę, szkoda, bo jednak to był ciekawszy bucik. Ale myślę, że ten będzie też odpowiednią opcją. Yy, oglądacie to, jest niedziela, więc yy, dzisiaj je zakładam pierwszy raz prawdopodobnie. Poza zdjęciami on feet, które dla Was też zrobię. Yy, co do samego yy, buta. No to tu mamy prześwitującą poduszeczkę zoom w podeszwie. Yy, no wiadomo, jest to wydanie retro, więc jak w każdym wydaniu retro nie polecałbym grać w koszykówkę. Yy, skóra jest naprawdę bardzo fajna. Tutaj mamy już dwa rodzaje skóry nawet. Tutaj jeszcze wzmocnienie z materiału. Mm. Jedyne, cze-, czego zawsze się boję, to jak w tym miejscu przechodzą kolory, to że farba będzie niedokładnie nałożona i będzie się psuło. I psuło efekt tego wyglądu tym takimi małymi pierdółkami, co nie? Ale jeśli płacicie za buty, no nie w przypadku tych, ale płacicie za buty osiemset ponad złotych, co jest cze-, często u niektórych osób połową wypłaty, to wymagacie jednak czegoś, co nie? Więc no, tu jest gicik. Chyba na obu bucikach jest git. Przyjrzę się, bo jeszcze nie oglądałem. Nie no, jest ogólnie sztosik. Um, co do samego buta. Yy, dwie dodatkowe pary sznurówek, białe i czerwone. Myślę, że te czarne meczują najlepiej, no bo ja nie lubię białych sznurowadeł, powiem wam szczerze. Jak but się ubrudzi, to go doczyścisz, ale jak do-, ubrudzą się białe sznurowadła, to je już musisz prać. I wyciąganie, wkładanie sznurowadeł to jest patola. No mi się nawet wymieniać nie chce w butach. Więc powiem wam, że będę miał kolejne <laughs> dwie pary sznurowadeł, mam już ich chyba z pięćdziesiąt, które sobie leżą, bo do niektórych butów były po trzy pary dołączane. No, więc no, sznurowadeł mam na zapas, jakby ktoś <laughs> potrzebował sznurówek, to jest z okolic Kutna, to może wbijać, bo coś tam znajdziemy. Mm. Co dalej?
Sam y, tutaj, w przeciwieństwie do czwórek, ten zapiętek sztywny bardzo mi się podoba, że jest, to jest rzecz, której te buty biją czwórki, jest niższy niż w czwórkach i nie ma takiej opcji, żeby on tak drażnił Achillesa. Co dla mnie jest yy, bardzo ważne, ponieważ no, moje Achillesy yy, są sponiewierane. Kiedyś może wam pokażę na jakimś filmie mojego Achillesa, bo to wygląda, jakbym miał piętę nad piętą. I to wygląda obrzydliwie. <laughs> Kto widział, niech napisze w komentarzu, yy, jak wygląda mój Achilles. Niech go opisze na przykład Gocha, no, albo dziadzia. No, możecie napisać w komentarzu. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym bucie? No, mimo że nie jest to wersja O G, szczerze trójek nie mam żadnych O G, bo mam te i mam mokki. To jednak trafiło w mój gust, mój gust, co nie trafiają przecież w ich wersji O G. Czemu? Nie wiem. Nie wszystkie O G są ładne, szczerze powiedziawszy. Nie wszystko mi siedzi. Na przykład mega czaiłem się na te flinty, które miały wyjść. Nie wyszły. Teraz wychodziła ta, wczoraj, nie, w piątek, ta kolorystyka Hair, yy, szóstek. To w ogóle nie rozumiem sensu, skoro siódemek jest kolorystyka, no, czy rozumiem zarabianie pieniędzy, ale skoro siódemek jest kolorystyka Hair O G, a ogólnie nie jest za ładna, to tutaj mech, mech. W ogóle nawet nie myślałem o tym, żeby powinąć. Zawsze te O G mają jakiś swój klimat, zawsze taką wartość sentymentalną, ale no w tym przypadku mega szanuję te buty. Oczywiście w tle wam tam pewnie wleciało kilka y, przebitek, kilka mm, on-feet ujęć. I tak, y, zapraszam was na pewno, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to do subowania, do lajkowania filmów. Y, chcę zobaczyć, dawno nie było na tym kanale Retro Jordanów, chcę zobaczyć, jak one się przyjmą. Jeśli tak, to mam zamiar zrobić taką dłuższą serię z Retro Jordanami na moim kanale, bo mam ich trochę i w sumie z chęcią bym popokazywał, pogadał sobie o nich, co w mi w nich siedzi, co w mi nich nie siedzi, więc dajcie znać, co o tym myślicie i jeśli tak, to dajcie znać, które buty z mojej kolekcji, ponieważ widzieliście ją, no może już w tym momencie nie całą, <laughs> widzieliście ją, które z Retro Jordanów byście chcieli zobaczyć następne, jak o nich rozmawiam. Dobra, dzięki wielkie, na razie.